Wiele ludzi zadaje pytanie, skoro Bóg jest dobry, to czemu dobrzy ludzie cierpią? Ha? Okazuje się, że mam dwa przemyślenia. Pierwsze przemyślenie jest takie. Jesteś dobry na pewno? Czy ludzie są dobrzy? Grzesznicy są dobrzy? Jezus sam powiedział, dlaczego nazywasz mnie dobrym? Tylko Bóg jest dobry. Chodziło o to, żeby podkreślić, że faktycznie tylko Bóg jest dobry. Czyli faktycznie nie jesteśmy dobrzy. Zasługujemy na nasze cierpienie. A jednak zasługujemy na większe, a Bóg nam tego nie daje. No to chyba dobrze, to nie? Druga rzecz. Pozornie dobrzy ludzie, dlaczego nie cierpią? Okazuje się, Księga Joba, tak naprawdę streszczenie tego jest takie, że każde cierpienie ma jakiś powód, ma jakiś sens, ma jakiś cel. I porównanie do tego będzie Chrystus. Chrystus, który sam, jako dobry człowiek, dobry Bóg, cierpiał. Dlaczego cierpiał? Bo jego cierpienie miało jakiś cel. Tym celem było poświęcenie i zbawienie nas wszystkich. Więc jeśli macie zapamiętać jedną ważną rzecz, każde cierpienie ma jakiś cel. I zazwyczaj tego celu nie pojmiecie. Może nawet, może pojmiecie, jak się już skończycie cierpieć. Może nie. Ale tu jest ufność Bogu, wiara, nadzieja i miłość. I z tym się trzymajcie. Pozdro.